Bracia i siostry, bądźcie sobą, nie bójcie się, bądźcie zawsze solidarni w walce ze złem. Więc żyjmy jak można najpiękniej, czy wielkie, czy szare są dni, bo życie to skarb w naszych rękach i przez nas ma świat lepszym być. Panie, przebacz nam, Ojcze, zapomnij nam, zapomnij nam nasze winy. Przywołaj, kiedy zbłądzimy. Ojcze, zapomnij nam, Panie, przyjmij nas. Ojcze, przygarnij nas i w swej ojcowskiej miłości ku naszej schyl się słabości. Ojcze, przygarnij nas, przywołaj, kiedy zbłądzimy. Wszechmocny Ojcze, Najwyższy Panie, bądź pochwalony. Panie Jezu Chryste, Synu Boży, bądź pochwalony. Duchu Święty, bądź pochwalony. Witajcie, bracia i siostry. Kochani, oddajmy swoje troski i wszystkie problemy Bogu Ojcu. Zapraszam do wspólnej modlitwy. Módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. W tę wieczorną godzinę proszę Cię, Panie, roztocz opiekę nad domownikami. Weź w swą obronę i zachowaj w miłości. Dziękuję Ci, Panie, że pod Twoją opieką dzień dzisiejszy przeżyłem, że siłę mi dałeś do pracy i w swym zmiłowaniu mnie prowadziłeś. Proszę Cię, Panie, przebacz wszystko, co niepokojem sumienie obarcza. Panie, zdaję się na Twoją łaskę i przyrzekam unikać każdego grzechu i okazji do grzechu oraz Twej woli być zawsze posłusznym. W Twoje ręce oddaję moje ciało i moją duszę. Amen. Panie Jezu Chryste, Chcę uwielbiać Twoje imię, Panie Jezu Chryste. Chcę uwielbiać Twoje imię, bo Ty sam jesteś święty. Dziś wysławiam Twoją dobroć, Twoją świętą moc, Twoją świętą moc. Chwała Twemu imieniu w niebie, na ziemi, w sercu mym. Chwała Twemu imieniu w niebie, na ziemi, w sercu mym. Wszechmogący Boże, udziel nam pokrzepiającego spoczynku. Amen. Kochani, niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Bracia i siostry, pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, niech strzeże nasze serca w Chrystusie Jezusie. Cieszmy się wszyscy potęgą Chrystusa. Amen. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Zapraszam do subskrypcji kanału Oaza Jezusa Modlitwy. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. Chrystus cierpiał za nas, On grzechu nie popełnił, a w Jego ustach nie było podstępu. Gdy Mu złorzeczono, nie złorzeczył. Gdy cierpiał, nie groził. On sam w swoim ciele poniósł nasze grzechy na drzewo, abyśmy przestali być uczestnikami grzechów, a żyli dla sprawiedliwości, bowiem krwią ran Jego zostaliśmy odkupieni. Chrystus cierpiał za nas, On grzechu nie popełnił, a w Jego ustach nie było podstępu. Krwią ran Jego zostaliśmy odkupieni. Krwią ran Jego zostaliśmy odkupieni. Zostaliśmy odkupieni. Amen.